Podejście drugie do próby nagrywania materiału z gry o nazwie W trybach tajemnic Panna Glass i Dr. Ink. Jest to gra, która została stworzona przez studio Artifex Mundi, czyli polskie studio zajmujące się głównie gatunkiem hopa. Jest to ekran już tutaj główny. Gra jest, co jest istotne, sądzę, że dla wielu osób, gra wychodzi jutro. Gra jest wydana jutro. Ten materiał jest taką z wersji jeszcze preview, jest to wersja dodatkowo kolekcjonerska, więc tutaj są wszystkie jakieś tam dodatkowe rzeczy, które mogą być w tej grze. No i to tyle. Jeszcze dodam, co mówiłem wcześniej, że nick mam Patricia, dlatego że ta gra jest głównie, targetem jej głównie są kobiety, więc to nie mogłem się nazwać Patryk, a nazywam się Patryk Batko, tak jeszcze w ramach tego, kto ten materiał nagrywa. No a my startujemy, mam nadzieję, że od początku z intrem. No niestety nie. Nie zobaczycie intra, przykro mi bardzo. Ale krótko mówiąc, chodzi o poszukiwanie tam swojego ojca i tego typu sprawy. Fabuła wyjdzie na pewno na wierzch w trakcie grania. Nie ma co być szpiegiem. Czy chciałbyś skorzystać z interaktywnego samouczka? Spoko. Obserwacja to... No okej. Aha. Widać, tak, chyba widać napisy tam na górze. A napisy... Gra jest w wersji polskiej, jeżeli chodzi o napisy, ale w wersji dubbingowej jest po angielsku. Okej, więc porada kliknijmy. No i wchodzimy tutaj do jakiejś chyba karczmy.
It's so crowded. Is that Ink on the stairs?
Ogólnie gramy jako Ewangelina, o ile się nie mylę, tak się nazywa nasza postać. Szukamy, to będzie doktora Ink. Inka. Kliknijmy na niego, no i porozmawiajmy z tym oto przedziwnym gościem.
Evangeline, it's so good to see you. Are you quite certain you were not followed, my dear? Good, good. Let's retire to my room, away from the sight of prying eyes.
If you know what I mean. Nie mogłem się powstrzymać. Ale bardzo ładnie gra wygląda graficznie. W sumie tak chyba wszystkie produkty od Artifexów, one są naprawdę na wysokim poziomie graficznym. No jednak jak można łatwo zauważyć, to są po prostu klikane przygodówki w większości zagadek, w których również znajdujemy hidden objects, więc nie wszystkim to się może podobać, ale możemy zagadać z różnymi...
Soft kitty, warm kitty, little ball of fur. <laughs>
Można zagadać z różnymi postaciami, jakiś suchar.
Barber declared general engineer. I don't know whether to be proud or scared.
Let's talk later, okay?
No gadam tutaj z każdym, z kim możemy. Oczywiście.
Soldiers confiscated my rifle. What good is a hunter without his gun?
You came in that steam carriage? Classy, my dear. Really classy.
Tu możemy się przyjrzeć gazecie jeszcze. Gerard Barber, rządy żelaznej pięści. No, nie ma nic więcej, szkoda. No to idźmy za doktorem Inkiem, który to szaman pisze na czacie, że Ink może być skrótem od Incorporated.
My room's that way. Just follow me. Those tremors again. Sign.
Nie wydaje mi się.
And on top of it all, I dropped my key.
Chyba raczej nie, ale być może, kto wie. Okej, więc jak powiedziałem, jest to gra Hidden Objects głównie, przez to musimy szukać różne obiekty. No i w tym momencie musimy wyciągnąć klucz ze szczeliny. A w ramach przygodówek musimy znaleźć teraz jakiś pewnie obiekt, którym znajdziemy, o właśnie, coś, czym możemy wyciągnąć ten kluczyk stamtąd, czyli pęseta. No i teraz użyjemy pęsety chyba jakoś. Zaraz, zaraz. Plecak, okej, tu mamy plecak, pęseta, klucz. Spoko. Takie po prostu zagadki, ta gra jest, powtarzam, głównie nastawiona na fabułę. Wszystkich hejterów proszę o spokojne zachowanie. Dać mu to? Okej. No i patrzmy, co się dzieje.
Evangeline, you remember my crow, Matthew, don't you?
Kolejna pokazówka.
Well, he and I...
O, kurka.
Wait, what's this? I have a bad feeling about this. No! Evangeline, save Matthew! Ah!
To było dziwne. Tego to już chyba nie wyklepią tej ściany, tak mi się wydaje.
Oh, my head. What happened here? Where's Ink?
No i trafiamy chyba do pierwszego... Tak, pierwsza scena z ukrytymi obiektami. Tak, Run Your Fools. <laughs> Okej, kliknijmy, aby pominąć. Ja to chcę pominąć jak najbardziej. My rozumiem ten samouczek. Wyciągnął go więc jakiś stwór, potwór przez okno. Kto wie? Jakiś karaczan tutaj jest. Parowego robaczka. No więc jak mówiłem wcześniej i moje obawy się potwierdziły na całe szczęście, jest to gra w klimatach steampunku, co mi się bardzo podoba.
That's Matthew. Or what's left of him. Poor thing.
Okej. A ja lubię szczerze mówiąc steampunk i być może tego, co na razie widać w tej grze, całkiem ładnie to jest przedstawione tutaj w fajnej formie. Co to jest, szczerze mówiąc? Okno z domu dla lalek. Co to robił starego dziadka? Nie wiem. Mapa świata prawdopodobnie. Okej.
No jakaś większa intryga się tutaj dzieje, tak jak to w większości tego typu grach. Mapy moglibyśmy wziąć cokolwiek. Dziewczyno. Okej, to jest o trzęsieniach ziemi. Coś się dzieje z tym. Okej, witam cię, Safir, z powrotem. Aha, co za bajzel. Myślałem, że da się to podnieść, ale tutaj mamy jakieś...
Ink's Steambugs collection. Sadly, these are damaged beyond repair.
Aha. Musimy tutaj odnaleźć pewnie różne obiekty zapewne. A tak, jak widać, odnajdź część. Więc po kolei możemy <laughs> albo pewnie klikać jak porąbani na ekranie, albo spokojnie je odszukiwać. Ja postaram się to robić raczej dosyć spokojnie. Odnalazłem takie coś. Chyba to jeszcze da się podnieść. Dalej, kolejny przedmiot. To, o, chyba to, nie, to nie, ale to. Kolejny to pewnie, to może, tak jest, to też, to pewnie też. To jest jakiś tam brylanto szafir. Co tu jeszcze jest tutaj? Zębatka? Nie, zębatka nie jest potrzebna. Jeszcze brakuje mi raz, dwa, trzech, czterech elementów chyba. Tutaj. Fajne owady, fajnie ten świat wygląda na początkowo jeszcze. Ciekawe. Co wy o tym myślicie na czacie, jako że to jest stream, wszystko jest w ramach grania wspólnie powiedzmy. Napiszcie, jakie jest wasze zdanie o tej grze i tego typu grach tak naprawdę. Brakuje mi jeszcze kilku elementów. Nie widzę ich, szczerze mówiąc. Chyba, że da się coś podnieść. A porada. Bardzo chętnie skorzystam z porady. Tutaj coś mamy, okej. No trochę tak ukryty chamsko ten obiekt już w tym momencie był, no ale trudno. To jest pierwszy obiekt, brakuje tutaj jeszcze kilku rzeczy. Ja z tych porad będę dosyć często korzystał, aby się nie zacinać na tego typu elementach, więc poproszę jeszcze raz. Okej, tutaj dosyć duży obiekt. No i chyba mamy wszystko, co było potrzebne. I tworzymy skrzydło. Chrom pisze, że smutne, ale ładne. Skrzydło Mateusza.
The weather's calmed down.
Spoko.
I can explore the village now.
Mogę wyjść i pozwiedzać wioskę. No, mogłabyś wyjść, ale czy ja ci pozwolę? Okej, więc chyba bym się stąd jakoś tam cofnąć do korytarza na piętrze. Okej, pokój drugi, nie ma klucza. Być może będzie jakiś backtracking nawet? Kto wie? Okej, i jeszcze dalej. Okej, może tu coś jest, domek dla lalek. Walę tutaj to okno, czemu by nie? Czy to coś dało? Aha, dwóch części do uruchomienia domku dla lalek. Mech. Więc cofajmy się.
Where is everyone?
Gdzie są wszyscy? Gdzie wszyscy poszli? Coś ciekawego tutaj może jest? A, czyli trzeba się stąd cofnąć, tu nic już nie ma. Stara gazeta, kot. I tyle by to było w tym pomieszczeniu. Bardzo ładne te grafiki są, naprawdę.
Fajnie to wygląda. No i nieco podniszczona ta wioska chyba jest. Z tego co widać po tym trzęsieniu. Sprawdźmy, co ona nam powie.
Welcome to Hochwald, the safest place in all of Gotland until recently. Ever since the general engineer returned. Well, see for yourself. Evangeline Glass? It's just as Mr. Ink said. He gave me this for you. He was taken? Poor man. He was working on our dollhouse as a payment. It is not safe here. Let's talk later, okay?
No porozmawiamy później. Spoko, no ale w sumie Chrom pisze prawdę, że <laughs> oczekiwanie na akcję jak w filmie lat 90. wszystko zaczyna się od trzęsienia ziemi. <laughs> Nie da się ukryć, że no, to jest w pewnym sensie prawda. No a Dante dalej pisze, że ruchy twarzy, ból dla oczu. No, przynajmniej ładnie jest graficznie pod względem stylu artystycznego. A, czy ja z nim mogę pogadać?
I've seen it with my own eyes. It was a snow demon! Abominable snowman!
Śnieżny diabeł. Spoko. Idźmy do bramy. Sprawdźmy, co tutaj się dzieje. No, jakieś obiekty pewnie znowu trzeba odnaleźć. Tak, trzeba znaleźć i użyć. Tutaj mam zegarek. Może to... Okej, da się to przesunąć. Otwórz to. A. Włożę, to coś się stanie? Tak jest. Drugie. A tego już nie mogę włożyć. Nie włożę ręki w te kolce. Jezu. Co za naprawdę. Super wiatrak. Nice. Diabeł. No być może to jest mowa stylizowana. To nie, może nie był błąd, tylko po prostu stylizacja mowy, tak mnie przynajmniej wydaje. Jakiś tam gałąz? Nie, owoce krzewu. Mogę tu owoce włożyć? Nie bardzo. Aha, mogę ptakowi dać owoce. I go wziąć, cokolwiek. Żeby poleciał gdzieś tam za mną. Aha, coś pod nim było. Pilniczek. Pilniczkiem da się pewnie tutaj to otworzyć. Cokolwiek by to było, chyba cegłę podważyłem. Podważyłam, przepraszam. Zapałka. Te elementy są naprawdę dziwnie połączone. Niby logicznie, ale naprawdę kombinacja tego jest dosyć zaskakująco złożona. Sprawdźmy, co trzeba dalej zrobić. Zapałka. A to jest... Okej, tutaj mamy... Możemy ją zapalić. Wow, zapalona zapałka trafiła do mojego ekwipunku. Ciekawe. Krzaczki podpal. Okej, a w sumie tutaj lód można byłoby chyba stopić. Czy to się topi? No, Chrom, mówią tak w ramach. No nie wiem, jak był wiek, powiedzmy, XVII, to pewnie mówili diabeł. No, chyba oczywiste jest, że... No ja tutaj chciałem dać. Zaraz, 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 bo nie patrzyłem w końcu, jaka była ta porada. A, że mam to wziąć, sorry.
Dokładnie, archaizmy. Dobrze mówi tam Artu na czacie. A co z tym teraz tutaj zrobić? Gałązki. Mogę coś z nimi zrobić? Tak, klikam teraz jak debil, sorry. Naprawdę. Chyba że... Nie, tutaj, okej, dobra, już wiem. Tutaj podpalamy to. Dosyć logiczne. Poza tym weźmy to pod uwagę, że sam steampunk to jest, o ile się nie mylę, teraz okres wiktoriański, tak? Symbol kałamarza tutaj wstawiamy. I co tu jeszcze dodatkowo zebraliśmy? Drzwi domku dla lalek. Czyli mamy jakiś ograniczony backtracking jak na razie. Łódka. Otworzyć odpowiednimi narzędziami. Raczej nie mam tutaj niczego, co by mi mogło pomóc, ale chyba domek dla lalek mogę naprawić cały. Witamy Ksemila oczywiście. Odleciał parowiec. Parowiec? Sorry, sorry. Jest to nie nazywa się parowiec, tylko parowiec to jest statek.
Psst, miss, here, behind the bar.
Za barem. Spoko. Sprawdź, co ona nam powie.
Keep it down, miss. You don't know who might be eavesdropping. So much has changed here since Engineer Barber returned.
Cepelin, właśnie, Cepelin. Dzięki tam za napisanie.
Airships, masked soldiers, arrests, and let's not forget the earthquakes. War is hanging over our heads, and Barber has some secret weapon up his sleeve. Your friend, Ink, tried to stop him, but was discovered. That's all I know. Miss, I need your help. The soldiers confiscated all my supplies. The gatekeeper took my license.
O, zaczyna się.
It should be in his booth.
No, to się zaczyna się robienie super, super questów dla każdego, kogo znamy. No to mnie trochę już boli zaczyna, że praktycznie w każdej RPG podobnej grze, a ona jest RPG podobna, ponieważ ma jakiś tam system questów, z tego co widać. Jesteśmy wspaniałym, dobrym człowiekiem, który rzecz jasna pomaga każdemu. No ja tego naprawdę nie znoszę. Okej, tutaj zostawiamy tą rozetę i drzwi. Co się nam zrobi, otworzy, nie wiem. Coś fajnego. Ciekawe. Pomóż figurkom, by zdobyć przedmiot, który tu ukrył. Oh god, tego jeszcze nie widziałem. Pomagaj figurkom, żeby coś odkryć. No dobra. Tęsknię za kapeluszem i laską. Czy ja mogę sobie jakieś przedmioty podnosić? Zaraz, zaraz, zaraz. Poprosiłbym poradę. Muszę poczekać na kolejną wskazówkę. Aha, okej. Trzeba czekać. Ja poczekam, chociaż nie widzę żadnego... Okej, widzę obiekt, który mogę kliknąć. Nie, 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 wróć, wróć, wróć i pokaż mi plecak. Okej, kliknęło się, od razu przyszło do niego. Spoko. To tak, on potrzebuje kapelusz i laskę.
Widzę kapelusz. Uuu, chrom. Szpan, że widzisz kapelusz, a ja go nie widzę. A tu jest kapelusz, sorry, oczywiście. Okej, on ma. Coś się otworzyło. Teraz ta laska. Ona mi poczuła jakieś kwiaty pewnie. Znając życie. The hell. A, tu się otworzyło jakaś lampka, powiedzmy. Co ona nam teraz powie? Nie podoba się zapach, może kwiaty by pomogły. Kwiatek mamy tutaj. Czy to jest wszystko? Wszystko? Nie, jeszcze gdzieś są kwiaty najpewniej. Jeszcze gdzieś tutaj są kwiaty zapewne. Tylko ich nie widzę. Dobra, nie przedłużajmy. Aha, coś tutaj od razu się odblokowało, no okej. A, okej, zrobić za zagadka. No tego to ja nie chciałem zrobić, sorry. Sorry, sorry, ja nie chciałem sobie zagadki odblokować. Aj, shame on me. Będę musiał rzadziej używać tych podpowiedzi po prostu. Niedobrze zrobiłem trochę. Ale nic, otwórzmy ten pokój. Sprawdźmy, co tam się dzieje. Zanim użyję klucza, muszę przymocować klamkę. A, no tak, brzmi to w miarę logicznie. Może skrzydło pomoże. Skrzydło nie pomoże. A czyli porada też mi niewiele da. No właśnie. Skąd teraz klamkę wziąć? To jest dobre pytanie. Może tu coś będzie w jego pokoju jeszcze ciekawego. No tak, Mateuszowi mogę oddać skrzydło. No to brzmi logicznie. Ale czy to go chyba do życia jeszcze nie wróci, tak mi się wydaje. Okej. Więc idźmy z powrotem do karczmy. Być może w karczmie coś jest ciekawego. Jest tam dalej ta gazeta, której nikt nie wziął niestety. Jest jakiś żołnierz chyba. Zobaczmy, jakaś pokazówka.
Barber, that son of a... Oh, sorry. Please excuse my language. I was just stripped of my rank for failing to carry out an inhumane order. General Engineer thinks we are all his clockwork soldiers. Has the young lady tried steam horse? It is a local drink that kicks like a mule. Sadly, there is no more. I would give up my helmet for another glass.
Okej, to po pierwsze, jakie jest czy jest jakieś przekleństwo na matkę kogoś na si? Zastanawiam się i sobie nie mogę żadnego przypomnieć. Ale okej, z fajnych rzeczy, popatrzcie na jego hełm. Czy on wam nie przypomina kogoś?
I would give up my helmet for another glass.
Ale gumorze twarzy FTW to jest...
No już nie będę zaprzeczał, nie będę bronił tej gry pod tym względem, bo to wygląda po prostu strasznie. Niestety, w wypadku animacji troszeczkę to kuleje. Poniosłem tymczasem kolejnego skarabeusza, chrząszcza czy cokolwiek to jest.
That barber boy is a rotten apple if you ask me.
Miło.
I hope you find your friend.
No i cóż, to tyle w tej lokacji będzie? Zaraz, ja nic w plecaku nie mam niestety. Pokaż mi, co ja mogę zrobić jeszcze. Muszę stąd iść. Spoko. I najpewniej muszę iść na lądowisko sterowców. I są żołnierze. Ci żołnierze fajnie wyglądają.
Halt! Access to civilians is verboten.
O Boże, Niemcy. To już wiemy, kto za tym wszystkim stoi. Czy to nie było logiczne? Mateusz ma wszystkie odpowiedzi. Ciekawe.
The airstrip is now a military facility. There is nothing to see in here.
Okej, okej. Sprawdźmy, co może tutaj jest ciekawego. Halt.
You'll get nothing from me without a license. Ordnung muss sein.
O Boże. Dobra, to jest jakieś licencje jak ta. Służbista 1. Volksdeutsche, dokładnie. A to jest co? Kwity jak ten tutaj. God, why? Co to jest? Okej, czy mamy iść z powrotem? Tak, mamy iść z powrotem. Czy coś tam jeszcze jest dalej? Ładna sceneria, ale nie ma teraz czasu na zwiedzanie. Zgadzam się, ewidentnie. Świat czeka na uratowanie. Tu nic chyba już nie będzie. Ale ja już to widziałem. Aha, tu jeszcze jest jednego. To się nie pokazało wcześniej. Dziwna sprawa trochę. Ale co tutaj mamy? Klamka. Dobra. Nie wiem, jakim cudem doktor Ink wziął klamkę ze sobą, gdy go porwał śnieżny diobeł. Ale okej. Zobaczmy tą klamkę. Co się tam dzieje? Pokój numer 2. Sprawdźmy to. Coś, skrzynia, znaczy walizka się porusza. Niezła sprawa. No i pierwsza taka prawdziwa zagadka, bym wręcz powiedział, czyli ustawianie zębatek, aby wyglądały na prawdziwe, znaczy dobrze ułożone. Mam nadzieję, że mi to nie zajmie specjalnie dużo czasu. Dobra, jedna jest, jeszcze druga. Niezły jestem w tą grę. Tutaj, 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 pyk, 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 pyk. O, tutaj drobny błąd. No i mamy otwartą walizkę, pewnie rekord świata, jak do tej pory zrobiłem, tym bardziej, że gra jeszcze nie jest wydana. Sprawdźmy, co jest w plecaku. Jakie CGI dziwne. Takie bardzo, bardzo odstające od klimatu ta animacja była, naprawdę.
What was that? Some kind of mechanical myriapod.
Strasznie dziwna. Mechaniczny V. Dobra, dobra, koniec szydzenia z tej gry.
Ink zachował to zdjęcie, sentymentalny z niego staruszek. Okej. Można tego Wija. Gdzie ten Wij uciekł? No właśnie. Gdzie ten Wij? 4 skarabeusze. Transformer, Boże. <laughs> Tak. Coś tu jeszcze jest do sprawdzenia? Obraz. Tak. Jest coś nie tak z tym obrazkiem. Nieważne. Ciekawe, co z tym obrazem jest nie tak. Miejsce, żeby się przebrać. Czas stoi tu w miejscu. Coś jeszcze może mogę to otworzyć? Chyba nie. Sprawdźmy, czy coś jeszcze mogę zrobić w tym pokoju. A, coś jeszcze tutaj jest w walizce. Okej. Doktor Ambrose Ink. Ink to jest jego nazwisko po prostu. Numer dowodu. Obywatel Elfheimu. To brzmi jak jakiś znaczy niemiecki land. Urodzony w 1785 roku. Co oznacza, że akcja tej gry rozgrywa się w wieku... No, znaczy po roku na pewno 1800 to jest pewne jak nic. Ja obstawiam gdzieś około rok 1850. Coś takiego. Sądzę, że to jest. Tak, Ink chciał uciec najpewniej gdzieś. Mechaniczny wij z budowlanym aparatem, najpewniej przetworzony przez Barbera. Jest szybki i niebezpieczny, ale zdołałem go złapać. No a ona go wypuściła. Co za kobieta. Tak, XVIII wiek. XVIII wiek dokładnie. No oczywiście, tego się można było spodziewać po niej. Zapach papieru. Przeczytaj 10 notatek w trakcie gry. No, jest pierwszy achievement. Jeżeli to... Okej, zajmij się Mateuszem. Robi się. Ładowarka do kostki sprężonej dla Mateusza. Ja bym to chętnie podniósł, tylko ona tego nie chce zrobić z jakiegoś dziwnego powodu. Ciekawe, czy tam trzeba coś włożyć najpewniej, sobie z tego zdaję sprawę, ale dlaczego nie mogę sobie tego podnieść? Coś jeszcze? Tyle. Prawdopodobnie trzeba iść po tego Super Mateusza. Byłoby wręcz logiczne dla mnie, ale nie, niestety nie. Trzeba mieć jakąś kostkę. Tylko skąd taką kostkę wziąć? To jest dobre pytanie. Znowu trzeba wrócić. Sprawdźmy, czy nam coś powiedzą nowego. Ładowarka jak z Metro 2033. Prawie jak. Ja wrócę, chociaż za sekundę. Pójdźmy tutaj jeszcze. Nie, nie, właśnie nie mogę podnieść Mateusza. To jest ten problem. Potem trzeba mieć jakiś kamień specjalny, który pomoże mi, który będę mógł naładować. Okej, stąd trzeba się też cofnąć. Obstawiam, że gdzieś tutaj do bramy trzeba iść, bo tam nic nie było ciekawego. Nie, ja nie mam niczego przy sobie, żeby to otworzyć nawet.
Okej, tu nic nie widzę, żeby było coś jeszcze. Żołnierzu, powiedz, że masz na sobie kompletne umundurowanie. Hełm z maską, kurtka z epoletami, wojskowe bryczesy. No to śmierdzi jak kolejny mini-quest, który, znaczy mini-quest, coś co pchnie na pewno fabułę, ale będzie się trzeba przebrać za żołnierza. To jest bardziej niż pewne. Tutaj też nic nie ma niestety. Zostaje tylko jedna lokacja, o ile się nie mylę. Chyba że jest tu coś jeszcze, a nie wygląda na to. O, okej. Mam tutaj chyba tą ładowarkę. Albo nie, łeb Mateusza. Bardzo mi miło. Założymy ją, czemu by nie. Kiedy Megabyte Punch? Za minutę skończę tą grę i zaczynamy z Megabyte Punch. Postaram się coś jeszcze pchnąć jeszcze do przodu. Skrzep. To jest. Rozładowana kostka zasilająca, czyli nie mogła mi tego od razu dać. No to nie jest trochę fair, naprawdę.
Another tremor.
Kolejny wstrząs.
They're getting worse.
Okej. Chrom, może i kobiet w brytyjskiej armii nie było, ale po pierwsze, nie jest brytyjska armia, a po drugie, gdy może ona ma krótkie włosy i gdy się ubierze, to nie będzie widać, że to jest kobieta. Może jest brzydka, kto wie. Spróbuj to naładować. Kręć, kręć, kręć. No i mamy, to wygląda jak kostka z portala, tak, to jest taki steampunkowy portal. Prawie że. Włóżmy mu tą kostkę tutaj. No i jakiś tam achieve znowu wpadł. I znowu dziwne CGI. Bardzo niepasujące według mnie do tego, ale on ma w sobie...
I can't wait for you any more, Evangeline.
Wow.
I must find evidence on Barber. This elevator seems to lead to some kind of underground laboratory. I believe that this is the machine responsible for all the...
Ciekawe. I poleci sobie, co za gość. Nie leć, no nie po to ci naprawiałem, żebyś poleciał. No dziękuję. Okej, zadanie wykonane, znalezisko Inka. Ktoś nam powie? Mam go chyba w plecaku. A nie mam go tutaj, będzie jako pewnie podpowiadacz mój miły mały. Oż ty w mordę.
It's Ink! I have to help him. Where is this robot taking him?
100 punktów, jeżeli ktoś mi powie, jak nazywała się taka bajka, w której był robot, taki 10 razy większy od tego co najmniej, takim bardzo podobnie wyglądający.
Help me, Evangeline.
Było małe dziecko, robot na końcu musiał ocalić ziemię, więc zostawił chłopca i poleciał się zderzyć z meteorytem, aby go rozwalić. Jak ktoś mi napisze, jak ta bajka się wyglądała, jak ta bajka się nazywała, to dostaje, nie wiem, sam dostaje moda na czacie.
Bo bym sobie ją zobaczył nawet jeszcze raz, bo oglądałem jak mnie, nie wiem, tak z jakieś 8 lat temu ją oglądałem chyba. Okej, można używać Mateusza, aby zdobył nam przedmioty. Pomiń samouczek, spoko. No ale my w tym momencie kończymy część poświęconą w trybach tajemnic Panna Glass i Dr. Ink. Jak na moje, to całkiem fajnie wygląda, będę to kontynuował w przyszłości. Wydaje mi się, że będzie całkiem przyjemne, gra fajnie się to rozwinie. Fabularnie może jest trochę klisze w kilku momentach, ale podoba mi się przede wszystkim steampunkowy styl. No i chyba tyle. Może jeszcze tak na koniec jedną rzecz wam pokażę. Tak muzyka się wyłączyła. Nie wiem czy... Okej, tam się zatrzymało. Ja zapiszę tylko grę. A nie trzeba zapisać, ponieważ można od razu wyjść. Jasne. Pokażę tylko jedną rzecz, jaką jest przeglądarka tutaj, bo w przeglądarce mam od razu zakładkę ze stroną gry, stroną poświęconą grze. Wychodzi ona jutro, dla tych, którzy chcą to jeszcze wiedzieć. Polski, angielski, trailer jeszcze nie został dodany, no ale dostępny jest jedynie aktualnie na PC, jak większość gier Artifexów. No i tyle. Krótki jeszcze tutaj opis gry, można zobaczyć tam więcej. 31, a ja mam 38, ponieważ to jest wersja rozszerzona, rysowanych ręcznie wyjątkowych lokacji. No i kilka tam dodatkowych rzeczy, elementów. Ja dziękuję za uwagę tym, którzy są na streamie. Zaczekajcie kilka sekund, a startujemy z kolejną grą. Ci, którzy oglądali na YouTubie, prawdopodobnie playlista już jest utworzona z tą grą, ponieważ być może będę ją przechodził całą. Zobaczymy to jeszcze w przyszłości. A teraz ciemność.